Dzień dobry, ja na rozmowę o pracę. Zapraszam. Dlaczego aplikuje pan na stanowisko w naszej firmie? Ha, bo potrzebuję pieniędzy. Właśnie szukamy kogoś młodego, najlepiej z 20-letnim doświadczeniem. A jakie ma pan wykształcenie? Tak. To znaczy wyższe, średnie? A, takie 3/4. Dobrze, a gdzie pan siebie widzi za 5 lat? A, w trumnie, jak tak dalej pójdzie. Gdzie tam kto chce, nie? A jakie są pana mocne i słabe strony? No to mocną mam głowę, a słabą psychę. Dobrze, a jak u pana wygląda znajomość języków obcych? Angielski, francuski, hiszpański, niemiecki, biegły. O, to imponujące naprawdę. Biegły mi przez łeb i wybiegły. <laughs> Widzę, poczucie humoru dopisuje. A jakie ma pan oczekiwania względem wynagrodzenia? No, tak skromnie, z 10 koła na rękę miesięcznie, plus jakaś tam premia na przykład, nie? Dobrze, dziękujemy, to oddzwonimy. Ale ja nie podałem numeru telefonu. Znajdziemy. I oddzwonimy. Do widzenia.